Siema, jestem Kacper, dzisiaj ze mną jest Szymek.
Siema.
I nagrywamy dzisiaj sobie Minecrafta. Oddzielnie oczywiście, bo nie umiemy jeszcze razem grać, ale spokojnie, jak przyjdę do Szymona, to będziemy razem.
Jak będzie mógł do mnie przyjść, jak będzie mógł do mnie przyjść, to pogramy razem.
Postaramy się. No tak, zobaczymy. I widzowie, chodzi dzisiaj w tym challenge'u o to, że kto pierwszy znajdzie diaksy, wygrywa.
Ja już znalazłem. No ale dobra, no to już tego nie zaliczamy.
No tak, ale musi... Bo próbowaliśmy inny odcinek nagrać, znaczy ten sam, ale nam się coś nie pykło.
No.
No i musieliśmy jeszcze raz nagrać.
No, ale ja znalazłem 6 diamentów wtedy.
No tak. No, ale teraz musisz to wszystko odłożyć.
Widzowie, na kogo głosujecie?
No i Szymona kanał będziecie mieli w opisie. No i cóż, pamiętajcie o subie.
Dziękuję, Kacper.
Nie ma za to. O subie pamiętajcie lajku. No i dzwonku obok subskrypcji, nie? O tak pyknijcie w niego, jak pyknijcie tak jak...
Dobra. Ja chciałem tylko powiedzieć tyle, że dziękuję za wbijanie u mnie na moim kanale dużo subów, dużo lajków. Dziękuję wam za to wszystko.
Patrzcie widzowie.
Chciałem powiedzieć tylko
<laughs> Widzowie, kamera mi się wywaliła.
tyle, że <laughs> na kogo głosujecie. Subskrypcja to ja, a like to Kacper. I na kogo głosujecie, że aby kto znalazł diamenty?
No nie, subskrypcja to ja!
Jakby co, to ja dopiero początkujący jestem w YouTubie.
No weź, sub to ja, a ty like, dobra? Nie, ty dzwonek jesteś. A ja sub.
Nie, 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 ja jestem like.
No dobra, 3, 4, start. A, ty jesteś like? Dobra.
No bo ja stary idę po pochodnie. Ja idę po pochodnie, wiesz.
Dobra.
Znajdę pochodnie, biorę drewniany kilo.
Idę do wioski, bo ja widziałam też gdzieś drugą wioskę, nie?
Już idę do domu. No, ale ja idę do domu, craftuję sobie, okej, kilo drewniany.
Oczywiście wiesz, że wziąłem ziarno generatora.
Co?
Żartuję, nie wziąłem ziarna generatora.
Jakbyś wziął, to byś oszukał. Ja mam siekierkę, to dobrze. I mam tarczę też, to dobrze.
Dobra, to ja sobie zbieram... A nie.
Ja muszę się bić z mobami, no bo
Uuu, kowalik!
moby mnie atakują ciągle.
Kowal!
Ale ja mam słabo! O nie! Sytuacja była słaba.
Kowal jest.
Dla mnie.
Kowala mam!
Dobra, stary, powiem ci, że ja gram.
Uuu, żelazny miecz tam był.
Ty w ogóle...
Ej, stary, ty się kopiesz pod siebie?
Jeszcze nie, gościu, nie przesadzaj.
Ty się kopiesz pod siebie? Jeszcze nie?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Ja schodzę do kopalni, stary.
Ja, kurde, co?
Mam kamienny, dobra, kamienny kilo. Żelazo, spoko.
Uuu, obsydianik!
Idę do domu.
Dwa.
Przepalam.
Dwa obsydiany, widzowie, tak?
Dobra, przepalam, okej, git. Mam. Robię sobie mój pierwszy żelazny kilo sobie robię, bo już wszystkie rzeczy odbiłem.
Żartuję, pięć obsydian. A w ogóle jeśli chcecie więcej odcinków z Szymonem, to niech będzie 10 subów. Please. Dobra, idę
A na moim kanale też wbijcie.
No będzie w opisie przecież, no.
No, ale na moim kanale nie. Dobra, ja się kopię. Ja myślę, że ja później znajdę diamenty, że ty wcześniej. Dobra.
No, może tak być. A może ty pierwszy znajdziesz diamenty. Więc nie wiadomo. Psiut. Piesą.
Żelazo, o!
Nie. Ja ci powiem tyle, że mam jakieś lagi. Nie, noc u mnie się robi już. Ja idę spać. Cały czas. Pyk. Zniszczymy sobie pochodnie. Przepraszam. Dobra. Lecimy. Dobra, jest dzień, świetnie. A ty stałeś całą noc. Co za debil. Więc
Do kogo mówisz?
do takiego villagera głupiego, niemyślącego.
Ej, mam lapis lazuli.
Co Aku.
Stary, jak do mnie przyjdziesz, to będziemy enchantować, wiesz?
Nie. Co zarąbiście, stary. Ci powiem.
No. Spoko. Ja, stary, dla ciebie robię enchant za chwilę.
Boże, jak ciebie czasem zacina. Tyle ci powiem. Ciebie zacina czasem też.
Ja, stary, muszę iść po pochodnie.
Właśnie ja robię sobie tarczę, jakby co.
Ja zaraz idę. Ja mam, stary, już dwa żelazne kilofy, bo sobie przepaliłem żelazo i mam dwa żelazne kilofy już.
Świetnie. Już? Ja mam...
No, już mam dwa żelazne kilofy.
Mi jeden wystarczy, nie?
Nie, a mi dwa, no bo jednym będę kopał, a drugim będę na diament miał. Bo jak mi się skończy jeden żelazny, to będę miał na diament.
A ja już mam wiadro wody, gościu.
Ja też mam.
Znaczy wiadro mam na razie tylko.
Ja też mam stary. Ja sobie mogę ze skrzynki wziąć wiadro wody.
No kurde, nie, bez oszukiwania, nie?
Dobra, no nie będę brał. Mi w ogóle, ja mogę sobie wiadro wody wsadzić, wiesz gdzie?
Gdzie? Do skrzyni.
Wiesz gdzie sobie mogę wiadro wody wsadzić, tak?
Nie wiem.
W dupę mogę. No bo mi to w ogóle nie jest potrzebne. Jak ja mam drabinki.
Ta, jak spadasz, to co? A po co ci drabinki tak w ogóle?
No bo to nie, ale mi jest potrzebne, bo ja nigdy nie spadam.
A ja spadam czasem.
Ej, dobra.
Bo jak kopię się w dół, to jest bardzo ryzykowne.
Ja muszę się zabić. Ja się muszę zabić, wiesz stary, bo ja mam jedno jedzonko i...
A, w ogóle widzowie, zapomniałam wam powiedzieć, że można zginąć. Można zginąć. Jeszcze jak.
Ja sobie jem chlebek. Okej, to się uleczę jeszcze trochę. Mam 10 żelaza, w ogóle spoko.
Ej, właśnie dobrze, że twój pies już nie szczeka.
Ale nie będę go brał. No.
No.
No bo mój pies szczeka tylko wtedy, gdy słyszy mój głos.
Twój?
Czasami nawet. Nie, mój.
Dobra, ja już mam jedzenie w sumie na cały odcinek. Tyle ci powiem.
Ja mam 4 chleba.
Mam 50...
Dobra, ja stary.
A ja mam 51 chleba. Bum.
51? To ja sobie biorę i idę motykę wziąć. Biorę sobie motykę.
Cały czas niszczyłeś mi się.
Robię.
Dobra, ja idę w dół.
Ja stary.
Ja już się kopię w dół jak coś. Tylko żebym nie wpadł nigdzie, nie widzowie.
Ej!
Co?
O kurde! Tu nie ma siana.
A ja idę w dół, w dół, w dół.
A nie jest.
Szybko, szybko.
Ja już stary jestem na minus 58. Ja sobie zaczynam kopanie robić.
Ej, poczekaj, bo ja sobie też włączę kordy.
No ja też. Ja już sobie włączyłem, dobra.
Nie. Ja jeszcze nie, czekaj, gdzie są kordy? O, mam. Tu.
Ja zabiję później golema, bo na razie nie chcę jeszcze go zabijać.
Ja jestem na 40 na razie.
Na 40? A ja villagera zabiję jednego. Takiego, wiesz, tego sprzedawca, miał smyczek. <laughs> Lawa w siebie plunęła, wiesz?
Lapis! Ej, gościu, lapis mam, znalazłem też.
Ja już miałem dawno. Diamenty! Mam! Już wygrałem challenge!
No nie. Kurde. Ale dopóki ja nie znajdę diaksów, to... Ale bez oszukiwania, naprawdę znalazłeś?
No.
A nie wziąłeś ze skrzyni, bo powiedziałeś, że zabijesz villagera.
Nie, nie brałem. Nie.
No, na pewno.
3 diamenty znalazłem. 3 diamenty.
Nie, bez kłamstwa, bez kłamstwa.
Ja nie oszukuję, 3 diamenty znalazłem.
Ja już mogę się kopać powoli.
Ja mam 61 chleba.
Tam się będę kopać.
I mi wystarczy.
A mi nie.
Ja stary idę teraz pochodnie zbierać, no i po zbieraniu pochodni idę chyba...
O nie, ja tylko jedną zebrałem sobie. Nie mam pochodni.
Co? Nie masz spodni? A ja mam hełm. Kolczasty.
Nie spodni! Nie mam, mam spodnie.
O, ten, uszkodzony portal.
Uszkodzony portal.
Uszkodzony portal, dobra, spoko. I co mam?
Świetnie.
Spodnie, buty i klaty, to akurat to, co mi brakuje. A nie, jeszcze hełm jest. I mieczyk zaklęty ogień i grabież.
No kurna.
Dobrze, dobrze.
Jak ci zazdroszczę.
Ale ja już wygrałem stary z tobą challenge, wiesz?
No wiem.
No bo już znalazłem ci.
Dopóki mi się skończy kilo, to wtedy będzie odcinek, widzowie. Smutny. Najsmutniejsze życie ever.
Dobra, ja muszę pochodnie jeszcze zbierać. Bo ja mam
Proszę, niech będzie coś w tej kopalni. No nie ma nic.
No nie ma, no bo nie zasłużyłeś.
No co? Jestem grzecznym chłopcem.
A ty na którym jesteś poziomie?
Ja jestem chłopcem grzecznym. Ja jestem na 11.
Na którym jesteś?
Na 11.
Na 11 powaliło cię?
No. No. Nie.
Minus 58 to jest maksymalny. Najłatwiej tam diamenty znaleźć.
No gościu, ja szukam na takim, nie? Na 11 też jest. Tak znaleźć można. Jeszcze jak? Ile jeszcze?
Ale niełatwo. Niełatwo. Nie jest łatwo.
A skąd wiesz? Skąd wiesz? Proszę, nie skończ się jeszcze kilof.
No bo wiem. Nie. Cała horda zombiaków na mnie idzie, wiesz?
No świetnie. Będzie na razie spokój.
Nieźle.
Będzie na razie spokój.
Ale wiesz, że ja już wygrałem z tobą challenge, stary.
No.
Tak. No to czemu się cieszysz?
<laughs> Nieważne.
Jak ty już i tak nie możesz wygrać.
No właśnie nie. Trudno mi.
Zabijam zombiaki.
Zabijaj. Nie, co ja odwaliłem.
A nie.
Team, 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 team.
Ej, stary, ja mam tutaj jeszcze 4 zombiaki.
4 zombie. Świetnie.
No, 4. 3. 2.
1. Proszę.
1.
Co mi z niego?
Jestem na minus...
Marchewka!
Jestem na minus 4.
Mam marchewkę. Jeszcze nie. Co ty kurde oczekujesz, stary?
Dobra, widzowie, nie wiem, czy się poddać, czy jeszcze trochę grać.
No już nie.
Poddać się.
No jeszcze pograj ze mną, no bo ja pograć z tobą. Ja zginąłem.
Pograj. No bo jak to...
Stary, i wiesz co, ja sobie jeszcze zabudowałem dom jakimś gównem, tym tufem. A czemu ja to w ogóle kopię? Ja mam darmowe wyjście tutaj.
Kurde.
Zombie ma płytkę.
No czemu to trwałeś?
O nie! O nie!
Czemu ja w 12...
Zostawcie mnie!
A wiesz, że ty w 10 minut znalazłeś diaksy?
Aha.
No. Redstone. No nie, skończył mi się kilof.
No zginąłem.
No dobrze, widzowie, no to na tyle z tego odcinka. Szymek wygrał. Dziękuję, że oglądaliście. No i cóż, my się żegnamy. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, nie? I dzwoneczku, a my się żegnamy. Nara! Pożegnasz się z widzami?
Nara!